To jest drugi odcinek z oprowadzania po serwerze Atol SMP. Jeśli nie widziałeś poprzednika, zachęcam Cię do zobaczenia. Gdzieś w tym filmie zawrę hasło. Będę robił tak co odcinek 5 razy, a osoba, której się uda zdobyć największą ilość haseł, zostanie w jakiś sposób uwieczniona na serwerze Atol SMP. Lecz warunek jest jeden. Musicie napisać hasło w ciągu 24 godzin od wrzucenia filmu. A teraz zapraszam do oglądania.
No generalnie tutaj mają magazyn, ale tutaj Szpiegul trochę budował takie bramy w stylu takich zamkowych.
Ale to jest świetne, to jest świetne.
On dobrze umie grać, no ale on tam, nie wiem, jakoś może, nie wiem, wydaje mi się, że nie potrafi kilka serii naraz prowadzić, ale też może dlatego, że nie było go ostatnio, bo swój serwer dla widzów otworzył i tam widziałem, że wstawiał.
No ale piękne to jest.
Ale ten, bo on jest jako twórca, a on wziął sobie towarzysza jako Ardę.
Mhm. Tutaj było małe cięcie, bo Kudłaty musiał pójść coś zrobić.
Dobra, w sumie musimy tak się wrócić do portalu tam do nich. Propos Arda i Szpiegola, to tak jak wspominałem, oni prowadzili pierwszy, drugi sezon Atola i oni tutaj to wszystko wymyślili.
A tu widziałem, że wojny magazynowe były, tak?
Tak, tamte kontenery, które stały. Bo gracze jak mogą, znaczy gracze, no tutaj twórcy czy towarzysze jak chcą, to mogą coś zorganizować. I to też było jakoś w czerwcu, no jakoś tak, wojny magazynowe.
Mhm.
Akurat tego typu rzeczy tam są robione jakby na własny koszt, ale zawsze można bez problemu dogadać się z Nitką, czy jakieś takie ekskluzywne nagrody. Tam między innymi Arde się ugadał, że dostali te zaklęcie niezniszczalność, ale na czwartym poziomie było można wygrać. Czy tam, jeżeli ktoś dostał, jeżeli ktoś tam zdobył ten magazyn oraz beacon z całą wieżyczką z żelaza.
O kurde. Mm.
Akurat ja dałem Kiri diamenty, żeby właśnie kupiła ten magazyn za moje diamenty i dosłownie zapłaciła za niego 300 diamentów. I to był najdrożej sprzedany kontener. A to jeszcze było zrobione w taki sposób, że były 4 kontenery na końcu, czarne, gdzie właśnie były te nietypowe nagrody, jak ten beacon, ta książeczka na czwartym poziomie z niezniszczalnością i 2 kontenery były puste, więc to było takie 50 na 50 i każdy mógł tylko kupić jeden taki kontener. Ja, który kupiłem ten pierwszy, to był mój był pusty, ale tam za dużo za niego nie zapłaciłem.
I wyszedłeś na plus? Mhm.
Ale ten ostatni mówię, nie, Kiria, Kiria, masz tego ten kupić.
Mhm.
Teraz pójdziemy do Nexiona. Tutaj w ogóle wybudował tą część Netherhubu, bo czasami jak komuś portal wyrzuciło daleko, to musiał sobie podłączyć się na własną rękę do Netherstrady.
O.
Na przykład tam Nitka czy ja, jak byliśmy obok, tam mieliśmy praktycznie kawałek, więc to nie był problem.
Kto się zajmuje Netherstradą? Wszyscy budują, czy...
To był projekt sąsiedzki, Nitka, Gerard to budował, chyba Kyclex, nie wiem, jakieś 3 osoby mi się kojarzyło, coś takiego.
Ogólnie, że była netherstrada wybudowana i każdy miał do niej się połączyć. Tutaj od razu jesteśmy w jego, powiedzmy, magazynie chyba. Jakoś tak.
No, całkiem spory.
On też trochę się budował, powiedzmy, w jaskiniach.
A item frame'y są takie ten, tak? Niewidoczne.
A, są niewidzialne. To chyba jest plugin, mi się zdaje. Musisz... Czekaj, to się kraftowało?
Nazwać?
Nie, to się kraftowało. O, szybę, zwykłą szybę. Jedną szybę i ramkę jedną zwykłą na narzędzie.
A.
I wyskoczy ci...
Gdziekolwiek, tak?
Tak. I ten crafting wyskoczy w formie takiej zielonej, enchantowanej książki. Powiedzmy.
Co to jest?
I później możesz sobie to postawić.
Właśnie, jak takie coś zrobić?
To... Można zrobić screeny, czy jakieś takie własne pixel arty i dodać, znaczy dać je do nitki, ona je doda w formie map. Ja też do końca nie wiem, jak to działa, powiedzmy od strony technicznej, jak to jest zrobione, ale w każdym sezonie Atola coś takiego mieliśmy. Tutaj na przykład Kasaja dała coś takiego i Nitka jej dała to właśnie w formie mapy, bo zobacz.
A, no, no, no.
To jest taka mapa, tam ci rzuciłem. I ona ci to może tam dać w kilka takich formach, jak tam potrzebujesz.
No to coś tam będę nawet robił, to może coś ją poproszę właśnie. Ciekawe, taki dół zrobiony w takim strasznie takim stylu, że takiej osoby, która żyje na odludziu, nie?
Tak, zwłaszcza, że on mieszka najdalej ze wszystkich, patrząc.
A.
Jego baza jest najdalej jakby wysunięta w głąb. Gdzieniegdzie są takie mniejsze bazy, które tam zaczęli budować ci, którzy odeszli, ale w sumie tam tylko jest jedna ciekawa do pokazania. Jakby co można siadać na schodki i półbloki.
Dobra, to...
Albo na dywaniki chyba też.
A.
Tak, na dywaniki też.
Czekaj, czekaj. O, fajnie.
Ten portal był tu.
A tutaj co jest? Tu chyba nic, nie? No nic, ale pewnie coś planuje.
Możliwe, że tak. Generalnie na serwerze Discordowym są takie ekonomia i atolki, że widzowie mogą kupować u twórców jakieś dane rzeczy. Na przykład są to koty, bo często one się rzucają w oczy.
Mhm.
To i ma to Nexion. Nitka ma jakieś ślimaki.
Ojejku. No właśnie, słyszałem, oglądałem ostatnio u niej odcinek.
Ja zaproponowałem, że mogę lisy zrobić. A Kasaja shopy, o. Ale czekamy właśnie na tego admina Kyca swoją drogą, bo on to musi dodać do oferty.
To może ja zrobię chrupki.
Generalnie tutaj jest ich cały teren, gdzie tak trochę wszystkie rzeczy są porozrzucane i głównie to są farmy, które mieli zaklepane. Czekajcie, gdzie ta... Tutaj Wikar się buduje, ale...
A to fajny domek.
A czekaj, masz wodę! Nie, to jest przykrywka.
Mam wodę, mam.
Weź się może wylej tutaj, na ten schodek.
O kurde.
O, a weź to może wodę z powrotem. I szybko chodź tutaj, bo teraz zaraz się zamknie.
No, no, no. Ty, fajne.
To miała być przykrywka, że tam jest niby dirt. I on tutaj zamierza tą całą swoją bazę budować, no ale na razie tylko tyle zrobił.
Ty, a gdzie to było?
Tutaj może w rogu. A to chyba było tu.
Bo...
U wędrownych handlarzy można kupić mini bloki. On tam ma w ofercie, dajesz mu jeden emerald i jeden przedmiot, jeden minecraftowy blok i on ci daje to w formie 8 małych bloków pomysłowe.
A. Ciekawe. Axolotle widzę.
No, akwarium ostatnio tam budował.
A on tu widzę, że chyba... No. Znaczy widać różnicę pomiędzy ten, jakością budowania u każdego gracza, nie?
Tak, jakby każdy ma tam inną. A tam z tyłu mają jakieś farmy owiec i nie wiem, czy oni nie mieli żelaza też. Chyba tak, to jest żelazo.
Nie, to jest prochu, prochu. A to jest żelazo.
O tym mówię, o tym mówię.
To jest proch.
Prochu albo ogólnie wszystkich tych mobków? Nie, to jest tylko prochu, okej.
Nie, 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 bo ja kojarzę właśnie taki kształt, nie? Budowałeś kiedyś tak?
Tak, bo tam chyba z kotami w środku.
Mhm.
To tyle tutaj w sumie u nich. Tam niby jakąś drogę budowali z drugiej strony, ale też tak do końca to jeszcze nie jest ten dokończone.
Kurde, ale to świetnie wygląda. Masz trochę żarcia? Bo już mi się...
Przewidziałem to i wziąłem ze sobą więcej.
O, no i super. Dzięki. No ja mam pewne plany, ale ta właśnie, takie pytanie, jeśli chodzi o takie budowanie takich tych bardziej takich community rzeczy, z których będą korzystali też inni gracze, to na spawnie raczej, czy u siebie?
Mhm. Jakby to jest bez różnicy. Sklepy mają być na spawnie, bo to ma być takie miejsce, żeby tam chodzić i kupować. A jeżeli chodzi takie, nie wiem, gry czy coś, to przeważnie każdy to u siebie buduje. I ten japoński domek tego Rybisa i częściowo Arde, to oni postanowili, że to będzie na spawnie od nich, takie te gry. Bo tak akurat im to przypasowało, więc bez różnicy, jakbyś tam chciał. Ale tak to pozostali u siebie budują. Jakby taki, wiesz, dodatkowy budynek fajny u ciebie, taki użyteczny powiedzmy. Dlatego ja też byłem za tym. To jest mech? Tak, to jest mechu. On też fajnie buduje, on ma taki charakterystyczny styl.
A
Bardzo podobny też do Zendiego, ale też ci później pokażę.
najczęściej tutaj grasz ty, nie? I ktoś jeszcze.
Tak, bo teraz ten sierpień było dużo osób na wyjazdach. Czekaj, tutaj jestem. Bo on tutaj ma farmę drewna i kaktusów.
O kurde, fajnie.
Bo on drewno na spawnie sprzedaje.
Ciekawe pomieszczenie.
Prawie wszystkie.
No, tu farma drewna, tak?
Tak. Ostatnio właśnie sierpień, teraz był tym miesiącem, gdzie nie było aż tak dużej aktywności. Ale też sporo osób było na wyjazdach. Rybis, Arde, Kasaja. Pozostałych tam nie wiem, bo nie każdy się spowiada i nie musi. Prędzej chyba nic są takie rzeczy. Ale ja akurat ostatnio starałem się utrzymać tą aktywność i czasami wchodziłem na serwer, nawet jak nie musiałem czegoś konkretnego zrobić.
Mm.
Wiesz, bo jakby ja też Długo się znam z Nitką i chyba Nitka mnie zna. I my mamy bogatą wspólną historię z serwerów, na których byliśmy. I <laughs> na sporo różnych serwerach byliśmy. I takie różne wnioski wyciągnęliśmy z tych serwerów. I też tak Nitka wyskoczyła do mnie w styczniu z informacją, że przejmuje Atola od Szpiegola i Jardę, bo oni na razie nie planują nic robić z tym serwerem. Więc mówiłem jakby, że rozumiem jej całą tą ideę.
O, tu. Tu widzę takie żabki, nie? Porozstawiane są.
Tak, to właśnie budował Mechu. W niektórych miejscach na Atolu też tam można je zobaczyć.
I to też za Atolki, tak?
Nie, to akurat było takie ogólnie, bo on jest trochę kojarzony z żabą, powiedzmy. On chciał wybudować farmę Froglight, tylko nie wiedział, że ja miałem ją zaklepaną.
Wow.
Uderzyłem cię?
Nie, nie, nie.
Ja miałem ją wcześniej zaklepaną niestety, więc jakby akurat lubię strasznie te Froglighty, więc ja wybudowałem tą farmę i też wybudowałem żabkę, w którą byliśmy, czyli ten sklep. Ale starałem się wybudować ją w nieco innym stylu, żeby nie budować tego samego, co tutaj Mechu budował. I on ostatnio te drzewo wybudował, znaczy ostatnio na odcinku było pokazane, ale budował je o wiele dłużej.
Właśnie widziałem właśnie.
Twierdził, że to połączy sobie z farmą, powiedzmy, tego drewna. Tak mu przypasowało.
Odcinek, tak? W odcinku farma i ten drzewo.
Tak.
No fajnie, fajnie wygląda to drzewo, takie wielkie, majestatyczne.
No, pokazywał tam. Podoba mi się. To jest jeden z takich moich projektów, które mam zapisane od kilku lat i jeszcze ich nie wybudowałem. Czyli właśnie tak wybudować gigantyczne drzewo i tam by miało różne takie... A w koronie drzew coś w stylu takich domki na drzewie, trochę takie domki połączone mostami, jak czasami youtuberzy budowali w dżungli, o, z niby mostami połączone.
A mam takie pytanie, chodź tu.
A no.
Kto to jest?
<laughs> Poznałeś tego gościa na cmentarzu, Pejzak. I jego skiny można znaleźć, takie wygenerowane tam serwerowo. Jeden w food trucku Kasai.
A, i to jest on, tak?
Tak.
Okej.
On powiedzmy był dość ciekawy ma charakter.
O, jest! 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 1000! Mamy to, widzowie!
Pierwszy i drugi sezon Atola to naprawdę jest ciągle kojarzony tylko z nim.
Ej, co się stało? Co tu robi Netherrack? Co tu robi Netherrack na mojej wyspie?
I jak był ogłoszony trzeci sezon i się okazało, że on nie będzie go na trzecim sezonie, tam przez sprawy prywatne, to trochę było szkoda, bo to taka była nieodłączna wizytówka tego serwera. Ale tak czy siak udało nam się zgromadzić bardziej Nitce, wiele innych fajnych osób.
Gdzie nic mówiłem to nieraz, że trzeci sezon to jest najlepszy ze wszystkich trzech, które były. Jesteśmy teraz u Krebora i Leseto. Leseto to jest twórca, a Krebor to jest towarzysz. Oni też prywatnie jakoś tam się znają. Niestety Krebor tutaj najwięcej gra, bo Leseto wypalił się, powiedzmy, jeżeli chodzi o YouTube'a.
O kurde.
A tam właśnie ostatni to jest ich projekt, bardziej Krebora. Możemy iść, znaczy możemy, musimy tam iść, bo ja tylko to widziałem z lotu ptaka, <laughs> znaczy z atolowej mapy. On chciał przygotować propos tych gier i zabaw w tym miesiącu sierpniowym.
A hasłem w dzisiejszym odcinku jest Pejzak.
A ten dziad.
Farma totemów to jest, nie?
Też mieli zaklepaną. Uważaj, tam są dwa creepery. A, oni w łódce są.
Widzę, widzę. <laughs> Stoją tak obok siebie.
Chodzi o wyścigi konne. O, tego mi brakowało, tego słowa. I to tutaj wybudował to.
Mhm. A, czekaj, czekaj, właśnie, to jest tak, Maximus, jak to się nazywa? To było w chyba Konstantynopolu albo w Rzymie?
A, on tutaj wybudował minigrę. Tego to nie widziałem.
To?
Trzeba dopasować bloki.
A, wiem co to jest, no, wiem co to jest.
To najczęściej chyba, znaczy takie rzeczy widziałem z innymi rzeczami, jakieś, nie wiem, butelki z wodą, z jakimiś napojami czy coś. Takie, mam na myśli takie shorty. To jest pomysłowe.
A, no, no, no.
Tam w sumie jak byliśmy u Mecha przed chwilą, to on miał wybudowaną grę, która się nazywa... Kuźwa, też się nazwy nie pamiętam. Ale to jest ta gra, masz bloki na swojej planszy i u przeciwnika, takie same bloki i wybierasz jeden blok i druga osoba się pyta, czy ten blok jest związany z netherem.
A, wiem, wiem, wiem.
Jak tak, to tam zamykasz klepami te bloki.
Mhm. No, widziałem na shortach, no.
No właśnie, on też takie tam wybudował.
To jest chyba nawiązanie do Circus Maximus, tak mi się wydaje, wiesz?
Możliwe, że tak.
Bo tutaj właśnie jest idealnie taki sam kształt podłużny, gdzie potem jest zaokrąglony, nie?
Mhm.
I właśnie były to wyścigi konne, nie? I to albo w Rzymie, albo w Konstantynopolu, nie pamiętam, ale na pewno w Imperium Rzymskim to zostało zbudowane. I no.
Konstantynopol to był w Turcji.
Nie, czekaj, w Rzymie to było, tak, w Rzymie.
To był Rzym, tak, Rzym. Bo Konstantynopol to był ten w Turcji. Znaczy wcześniej to było państwo osmańskie. W tych wcześniejszych latach, kiedy to tam powiedzmy urzędowało.
Znaczy Konstantynopol to tam wiesz, państwo rzymskie to tam rozległe, nie? Było kiedyś w czasach świetności. I chyba łapało też Konstantynopol, ale potem się jakoś podzieliło. No dobra, nieważne. Historia to historia, nie?
<laughs> Wiesz, akurat Konstantynopol, znaczy tak, dobrze mówi, że na początkowo to było tam do Rzymu i to była częściowo Europa i chrześcijańskie. Akurat tak się składa, że tam z pewnych względów bardzo dobrze znam historię Turcji i oni tam około 1500 roku przejęli Konstantynopol.
Mhm. No to widzisz.
Tam wiadomo, religia ta islamska i inni tam zawsze chcieli podbijać te europejskie tereny.
A takie osobiste pytanie.
Nie musisz na nie odpowiadać oczywiście.
Mhm. Raczej odpowiem.
Okej, a ile masz lat?
<laughs> O. <laughs> A, 26.
No. 26, okej. A takie pytanie, czy wiesz, ile ja mam lat?
Nie, ale z głosu dałbym ponad 20.
Ponad 20, okej.
A, bo i 20. Powiedzmy 20 w górę, o. Że mniej to nie.
Dobra, boisz się? Boisz się?
A co masz mniej?
Mam mniej.
To głos masz dość ten...
To jest stary, nie?
Poważny, o.
No, ale no to tak wychodzi, że mam, uwaga, lat 15.
Co?
Tak.
Trolujesz mnie teraz.
<laughs> Nie. Grasz z 15-latkiem w Minecrafta.
Znaczy ja wiem, są przypadki i nawet znałem takie przypadki, gdzie już po mutacji niektórzy byli w wieku 14 czy 13 lat i trollowali.
No bez przesady. Nie mam takiego grubego głosu.
Nie no, to jestem zaskoczony. Ja to też nie stwierdziłem po samym głosie, że masz 20 jak nie więcej.
Mhm.
W sumie jakoś... A czekaj. A, tego Zendiego na końcu bym ci pokazał. Tylko tam pewnie droga, nie wiem czy jest dostępna, ale ja sobie zostawiłem znacznik na mapie. Sam ci jego styl pokażę, bo on faktycznie umiał spoko budować. Akurat ja zbytnio wcześniej nie mówiłem jakoś w jakim jestem wieku, mimo że tam na wcześniejszych odcinkach można znaleźć informacje. Bo na przykład 3 lata temu nazwałem odcinek 1 moje 23 urodziny między innymi, ale akurat tak wyszło. Tak się złożyło, że... Bo ja mam teraz 4 sierpnia skończyłem.
Mhm.
Ja tak sobie odpalam live'a urodzinowego, wchodzę na Atola, bo wtedy było to głosowanie na gwiazdę serwera. Wszyscy zaskoczeni, że ja mam dzisiaj urodziny i ten cały MPG4 mnie się pyta, ty masz dzisiaj urodziny? Mówię, że tak, a on do mnie, no ja dzisiaj też mam.
Aha.
4 sierpnia. A co ty gadasz? <laughs> Jeszcze może powiedz, że ten sam rocznik. Mówi, że nie, nie. W sumie nie pamiętam ile powiedział, ale chyba nie wiem, 2000, nie pierwszy albo drugi powiedział jakoś tak.
Mhm.
Ale też tak byłem zaskoczony, że akurat trafiło na dwie osoby z tego samego rocznika.
No ciekawe.
I tu się budował Zendi. On miał dość specyficzny styl, jeżeli chodzi o dekorację, ale niestety za dużo nie zdążył wybudować
Taki wymyślny, nie? Strasznie.
z tych prywatnych spraw. Przez jakiś czas go nie było, jakieś wyjazdy miał, a później ogłosił, że jednak rezygnuje.
No, ciekawe. No niestety. Nitka właśnie pisała, że szuka takich, co będą długo grali i są tam zobowiązani do zostania przynajmniej na jednym sezonie, nie? Do końca.
Tak, tak. Wiesz co, Zendi jest pierwszą osobą, znaczy inaczej. Te osoby, które odchodziły wcześniej, to były tak straszne, dosłownie mówiąc, niewypały, bo pierwszy raz mieliśmy z nimi styczność. Bo tutaj mamy osoby, które są od wszystkich trzech edycji. Dokładnie to jest to Śpiegol, Arde, ja, Nitka, Leseto, Edukator. Te tutaj my jesteśmy jakby od samego początku, na wszystkich trzech edycjach. Byliśmy i jesteśmy.
Więc jakby wiemy, jak te osoby działają i jak po prostu jak grają. No tylko te trzy osoby, jak edukator, Szpiegol i Leset, to niestety z czasem nie dopasowało, jeżeli chodzi o ten sezon. Ale tak to pozostałe osoby część znamy z drugiego sezonu, na przykład taki MPG4, a pozostałe osoby to tak naprawdę dopiero w tym sezonie je poznaliśmy, więc niektórzy okazali się spoko czy coś.
Mhm.
Ja tutaj górą można wskoczyć.
No. A ten.
Więc niektóre osoby, które leżą na cmentarzu, to jedna z tych osób jest tylko, która była na starcie, bo jakoś jej nie przypasowało. Druga osoba kilka dni przed startem napisała, że nie będzie grać, więc tak wyszło. Jeden był, który grał 2 dni <laughs> i zniknął. To była strasznie z nim dziwna historia, bo on nie miał Minecrafta Premium. Jakiegoś tam kupił za 50 zł, po czym się okazało, że go skamowali i po 2 dniach ten prawowity właściciel odebrał swoje konto.
Aha.
I to było dziwne, bo akurat była promocja na tego Minecrafta za 60 zł.
A, no to.
Więc też tak dziwnie on wtedy tam zagrał. Też były dwie kolejne osoby, które razem dołączyły. Na cmentarzu tam nie ma napisane, kto to jest dokładnie, ale nam dramę jeszcze zrobili. Ale u mnie możesz ich kojarzyć z tabliczki pogrzeb dwóch dzbanów, bo my ich tak nazwaliśmy.
No, widziałem.
Konkretnie to były pierwsze osoby w całej historii 3 sezonów Atola, które się okazały, że lecą na X-Rayu. Oraz jeszcze przechodzili sobie przez border.
O Jezu.
On chwilowo jest ustawiony koło 10-tysięcznej kratki, z tego względu, że jak będą, żeby tam się generowały później nam nowości z 21 chcieliśmy.
A, widziałem. Pięcio. Tak, właśnie słyszałem, Nitka mi mówiła i tam widziałem właśnie na minimapie są takie, takie jakby, że jest taki idealny kwadrat, ale są takie wyjścia w niektórych miejscach.
Tak, tak, właśnie on tak przechodził przez ten border. Dlatego mnie to też zastanawiało. Najlepsze było tłumaczenie, bo bez powodu zostali nazwani dzbanami. Oni to przedstawiali w takiej formie, że skoro ten jeden z nich często ginął, że mu się to należało.
Aha.
I później w trakcie rozmowy powiedzieli, tak, używał tego X-Raya, ale to nie jest powód, żeby go wyrzucać. Naprawdę były takie dziwne tłumaczenia. Jakąś tam dramę robili. Ten jeden dał post na społeczności i mówi, nic dziwnego, że jesteście taką toksyczną społecznością, jak was nawet Jimmy hejtuje. I go tam oznaczył. Ja takie, Matko Boska, ten nawet Jimmy'ego tutaj wzywa, że tylko po to, żeby, nie wiem, jakąś dramę zrobić, żeby coś na tym zyskać. To było takie po prostu słabe. Nie wiem, czy ktoś mu napisał, ze względu, nie wiem, dramy ze mną Jimmy czy coś, ale naprawdę to już było takie żałosne.
No.
Jakby wykasowaliśmy ich całkowicie, bo i tak długo nie grali, niecałe 2 tygodnie chyba.
No to. No to ludzie to ten.
No, tak.
Nawet mi nie kazali dokładnie ich tam pochowywać. Dlatego tam dałem takie dwa pustaki i to tyle.
No dobra, wiesz co, to dzięki za oprowadzenie, nie?
Nie ma za co.
No i myślę, że właśnie kolejny nasz raz, jak się zobaczymy, to przy grze w ciemno, nie?
Tak.
Niestety nasz odcinek już dobiega końca, ale końca nie dobiega mój pobyt na serwerze Atol SMP, dlatego już jutro wpadnie kolejny odcinek z tej serii, gdzie dużo bardziej się rozwinę względem poprzednich odcinków. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia już jutro.